Już 39 razy w bieżącym sezonie grzewczym interweniowała Lęborska Straż Pożarna, wyjeżdżając do palących się kominów i pomiarów stężenia tlenku węgla. Odnotowano 20 pożarów sadzy w przewodach dymowych urządzeń grzewczych na paliwo stałe. 4 spowodowały pęknięcia komina, a piąty najprawdopodobniej pożar poddasza budynku. Spośród 17 interwencji związanych z pomiarami stężeń tlenku węgla w 7 przypadkach spowodowało zatrucie tlenkiem węgla w stopniu wymagającym pomocy medycznej łącznie 22 osób. Do najpoważniejszego zdarzenia doszło w niedzielę.
Od godzinie 20 otrzymaliśmy informację o możliwości zatrucia tlenkiem węgla w jednym z budynków wielorodzinnych przy ulicy Mściwoja II. Zadysponowano zastęp jednostki ratowniczo-gaśniczej. Detektor wielogazowy wykazał bardzo duże stężenie tlenku węgla. Jedna osoba nieprzytomna oraz cztery osoby przytomne zostały zabrane przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala i z tego, co mi wiadomo, trafiły do komory hiperbarycznej.
Głównymi przyczynami zatruć tlenkiem węgla są wady urządzeń grzewczych, a także nieprawidłowa eksploatacja czy brak poprawnej wentylacji pomieszczeń. Straż Pożarna apeluje o kontrolę urządzeń grzewczych.
Wielokrotnie już apelowaliśmy o utrzymywanie urządzeń w stanie sprawności technicznej, o dokonywanie terminowych przeglądów i zachowanie drożności m.in. przewodów wentylacyjnych. Przypominam po raz kolejny, że przewody dymowe palenisk opalanych paliwem stałym powinny być czyszczone nie rzadziej niż co 3 miesiące. Do pomieszczeń, w których są użytkowane piecyki gazowe, m.in. te podgrzewacze przepływowe wody, powinien być zapewniony nawiew świeżego powietrza oraz sprawna, niezasłonięta drożna wentylacja, żeby spaliny, które powstają w procesie spalania gazu ziemnego i podgrzewania wody, mogły opuścić pomieszczenie, musi w to miejsce napłynąć świeże powietrze. Jeżeli nie będzie wymiany gazowej, piecyk wypala powietrze, wypala tlen z pomieszczenia, w którym się znajduje, spaliny zostają w tym pomieszczeniu i dochodzi do tragedii.
Tlenek węgla jest gazem bezwonnym i bezbarwnym, dlatego trudno go wykryć, a kiedy się pojawia, czasami jest już za późno.
To jest cichy zabójca, tlenek węgla jest gazem bezwonnym, bezbarwnym, nawet nie orientujemy się, że jest w pomieszczeniu. Nie zawsze towarzyszy mu dym, przy urządzeniach spalinowych, gazowych tego dymu nie ma, natomiast tlenek węgla w pomieszczeniach zostaje, oddziałuje na nasz organizm. Wielokrotnie łatwiej łączy się z hemoglobiną niż tlen, także wypiera tlen z krwioobiegu, no i dochodzi niestety do zapaści.
Pierwsze objawy zatrucia to ból głowy, nudności, osłabienie, a po dłuższym wdychaniu tlenku węgla następuje utrata przytomności, a kończy się śmiercią. Warto zatem zadbać o instalację grzewczą w domu i uchronić się od tragedii.